Kochani, jeszcze raz dziękujemy serdecznie wszystkim, dosłownie wszystkim. Trudno wypowiedzieć komu jeszcze jakieś nazwiska, żebym nie pomylił, nie, nie zapomniał, chociaż pan Jan Krawczyk, nie, Kasprzyk, tak. Pan Kasprzyk cały czas prowadzi to, wiadomo, z teatru, z naszego teatru z Warszawy. Pani Dobrzyńska i reszta artystów robią dobry teatr w Warszawie. Nie wiem, czy wiecie o tym. A jakbyśmy tak tutaj taki dobry teatr też robili, co wy na to? Też, to dobrze. Kochani, bo tak, przed chwilą spotkałem pana Krzysztofa Krawczyka i artystów i wiecie co było? Zaprosili mnie do modlitwy, bo oni przed koncertem się modlą razem. Pięknie to. Tak, taki krąg, chwycili się za ręce i modlili się także za tych, do których, do których będą dzisiaj się zwracać ze swoimi, prawda, utworami. Dziękujemy wszystkim, wszystkim po kolei. Księdzu biskupowi Andrzejowi Suskiemu, który zawsze jest z nami. Dzisiaj nie dotarł, ale jest z nami i nam błogosławi. Panu prezydentowi miasta Torunia, który przed chwilą mówił za wszystko, a trzeba tu było wiele rzeczy zrobić i za tę życzliwość, za każdy czyn dziękujemy bardzo serdecznie.